Hejka kochani, z tej strony Gabi i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. E, dzisiaj kupiłam sobie taką torbę e, Biedron, e, znaczy w Pepco i, i tutaj jest taka mega rzecz, bo jadam już płatki takie, ale nie nagram o tym odcinku i teraz będą płatki te nowe. Ja je otworzę. Oto te płatki. Tu można oczywiście trafić też zdjęcie. Ja zbieram na to zdjęcie, ale mam tylko y, połowę tego. Ok, otwieramy. Na pewno je brzydko otworzę, ale nieważne. Po prostu ja chyba nie będziemy ich próbować dzisiaj, tylko otworzymy i pokażę, y, jak wyglądają. Jakie są ładne, naprawdę. A są ciemne te płatki y, w Radomiu Biedronce. Są takie. Ciekawe takie zdjęcie trafiłam. No nie uwierzycie, jakie trafiłam. Patrzcie, jakie. Tutaj pisze, że można trafić też y, y, różne film, y, znajdź wśród nich kody O R z sekretnymi filmikami od Lexy. I ja trafiłam to zdjęcie z sekretnym y, tym O R. Nie no, mega super. Te płatki są super. Ja polecam je. Są mega. Y, a te płatki wyglądają tak, ale już nie ma ich. Wszystkie zjadłam. I tutaj mamy ym, takie zdjęcie trafiłam. O takie pół, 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 pół tej, pół głowy Lexy, ale matko, ale to jest mega. Dobra, kończę już ten odcinek oczywiście. Yy, to są takie płatki. No i ta piękna torebka jest taka. Taka. I tak z tyłu wygląda. I w środku jest taka ładna, jest Pepco też w Radomiu. Te płatki są fajne, ale to jest oszukane, bo więcej jest tych białych, a tu jest więcej czarnych. No i trafiłam to zdjęcie. I tam. Ja oczywiście kupię więcej tych płatków i nagram dłuższy odcinek, bo kupię ich więcej. I yy, no, do kolejnego odcinka. Subskrybujcie i łapki w górę, w górę dawajcie. I pa!